Dzisiaj nietypowo mamy operatora kamery, także obraz troszeczkę może się tutaj nam ruszać. Ja troszeczkę stresu i tremy mam, ale mam nadzieję, że mi przejdzie. Słuchajcie, jak widzicie, Polonez jest już w garażu. Oczekuję do dalszej obróbki, do dalszych prac. Krótko Wam powiem, jaki będzie zakres pracy przy tym samochodzie. Więc tak, jeżeli chodzi o wnętrze, od tego zacznę. Kanapa, również przednie fotele zostaną wyprane przeze mnie. One są takie troszeczkę zniszczone, już nie mają tego fabrycznego takiego koloru, ale może o tym głębiej porozmawiamy w dniu, kiedy będę to pranie wykonywał. Jeżeli chodzi o plastikowe elementy, również deskę rozdzielczą, zostanie to wszystko wyczyszczone i zabezpieczone oczywiście, żeby przetrwało jak najdłużej, na kolejne lata było jak nowe. Jest kilka elementów plastikowych, które moim zdaniem nie nadają się już do dalszej, że tak powiem, obróbki, no ale To już będzie po stronie właściciela, co on z tym zrobić. Jeżeli chodzi o dywan oryginalny tutaj, który jest w tym samochodzie od nowości, z tym dywanem nie będę robił nic, on się nie nadaje moim zdaniem już do dalszego procesu. Najlepiej byłoby go wymienić, ale to też również zdecyduje o tym właściciel. Więc to na tym się skupimy tylko jeżeli chodzi o wnętrze. Zewnętrzna strona. Karoseria, jak widzicie, jest to lakier akrylowy w kolorze białym. Dzisiaj możemy powiedzieć, że jest to kolor biały. Wczoraj, kiedy ten samochód nie był umyty, to on był szary. Natomiast tak jak zobaczyliście, proces samego mycia tego lakieru, tej karoserii wymagał kilku dobrych godzin. Ostatecznie musiałem usunąć wszystkie zabrudzenia, które były pod listwami, tutaj okolice uszczelek, klamki. No, było troszeczkę z tym walki, no ale udało się. Dobra, lakier jest akrylowy, jest to dosyć mocno zniszczony lakier. Moim zadaniem będzie przywrócenie go do dawnej świeżości i wykonam na nim tak naprawdę tylko odświeżenie lakieru bez korekty. To tyle. Mam nadzieję, że po części wyjaśniłem Wam, jaki będzie etap dalszy. I tyle. Tak jak wspomniałem, mam tutaj operatora, więc dzisiaj mogę sobie pozwolić na wiele. I ja w tej chwili sobie wezmę lampeczkę, taką może nie inspekcyjną, ale taką zwykłą garażową warsztatówkę. I pokażę Wam w skrócie, jak ten lakier wygląda. Mam nadzieję, że uda mu się to nagrać, więc podejdź tutaj i zobacz, takie zbliżenie zrób na dachu. Zresztą posłuchajcie teraz, jak lakier jest zniszczony. Co się dzieje? Słyszycie to? Jest to tarcie, po prostu jak papier ścierny, ale dobra. Może w takim zwierciadle tutaj widać, że ten lakier jest bardzo mocno zniszczony, bardzo mocno, bardzo mocne są tutaj rysy, ale my wszystkich rys nie usuniemy, tak jak wspomniałem. Przejdzie to tylko proces odświeżenia. Dobra. To zapraszam Was do kolejnego materiału, z kolejnych dalszych prac. Ja <laughs> tymczasem się żegnam, bo mnie tutaj rozśmieszają. Zaraz przejdziemy do polerowania. Nałożę sobie tylko odrobinkę pasku. Zastosuję One Stepika. Z racji tego, tak jak wspomniałem, że nie będzie tu wykonywana korekta, tylko odświeżenie lakieru, więc myślę, że One Step tutaj jest dobrą kombinacją. I robimy próbę, jak to wyjdzie, jak to będzie wyglądało. Kilka groszków, malutki fragment sobie tutaj wybieram, zaczynam polerować i sprawdzamy za chwilę, jaki jest efekt.
Nie za bardzo mam jak Wam pokazać, w jakim stanie jest teraz lakier w miejscu, gdzie był wypolerowany, ale zobaczcie teraz może tutaj w tej świetlóweczce tak wygląda, jakieś drobne rysy ma. Oczywiście mówiłem, jest to tylko odświeżenie lakieru, a zobaczmy część niewypolerowaną. Zobaczcie, teraz widać to doskonale, nie? Widzicie, ile jest rys wedle świetlówki? O, pięknie to ładnie pokazuje. A teraz przejdziemy na część polerowaną. Jest już przygotowany, gotowy pod aplikację wosku. W tej chwili mam tutaj wosk, który jest zakryty specjalnie, żeby nie robić lokowania produktu. Mamy aplikatorek, którego sobie maczamy delikatnie i zrobimy sobie najpierw takie odcięcie. Ja zawsze tak robię przy aplikacjach wosku. I od tego momentu ruchami okrężnymi, tak jak tutaj widzicie, lecimy sobie cały element. W tej chwili wosk, którego używam, według specyfikacji producenta ma nam tutaj uwydatnić lakier, uwydatnić tą szklistość, zrobić i tak dalej. Także zobaczymy, czy mówił prawdę. Co prawda ja już ten wosk używałem. Ja mam go troszeczkę jeszcze tutaj za dużo, więc go sobie rozprowadzę. Ja już ten wosk używałem i powiem Wam, że jest mega. Może nie jest jakiś super, jeżeli chodzi o trwałość, ale potrafi zrobić naprawdę potężną robotę. I w tej chwili zostawiam ten lakier, zostawiam nasz wosk na jakieś 10 minut, dlatego że dzisiaj mamy dosyć zimno. Gdyby temperatura była lepsza, to byśmy go już docierali, myślę, po 5 minutach, ale w tej chwili 10 minut to jest takie optymalne. Przechodzimy teraz do wnętrza naszego. Tutaj sobie to wszystko próbowali wyczyścić. Zobaczcie. Widzicie? Te ślady po paluchu. Nieźle to jest brudne. Dobra, z pierwszego, jak to mówią, delikatnie sobie mikrofibrę tutaj zmoczę detergentem i zbieramy. Delikatnie, żeby tej deski też nie porysować.
Dobra, zobaczcie. To jest tylko zebrane z pół deski, jak to mówią. No, chyba zrobimy to troszkę w inny sposób. Na razie tylko sobie, tak jak wspomniałem, zbierzemy to z grubsza ten kurz, a później sobie to wszystko będziemy dopiero czyścić. Jeszcze raz sobie to wszystko tutaj spryskamy i lecimy dalej. Do momentu, aż cały ten kurz, ten brud nam nie zniknie. I wtedy sobie przejdziemy do prawidłowego czyszczenia. Dobra. Pokażę Wam teraz, jak wygląda. Widzicie? Nie wiem, ile czasu ten samochód nie był czyszczony, ale <laughs> powiem Wam, że jest <laughs> ciekawie. Dobra. Ja Was nie będę teraz zanudzał, bo wiadomo, że wszystko muszę to w ten sam sposób przejechać. Pokażę Wam dopiero efekt, albo nie. Pokażę Wam dopiero kolejny krok, czyli będziemy sobie to wszystko odpowiednimi środkami czyścić. Jak można jeszcze, w jaki sposób można jeszcze to wyczyścić, pomimo tego, że to już wygląda na czyste? Pozwólcie, że ja sobie tutaj coś odmawia posłuszeństwa. Dobra. Taki fragmencik. Ja oczywiście całą tą deskę przejadę, tu wszystkie elementy plastikowe w ten sposób właśnie. I teraz weźmiemy sobie szczoteczkę i może rozłóżmy sobie tak i chciałem Wam po prostu tylko pokazać taki fragmencik, bo nie będę Was zanudzał. Dobra, odczekujemy chwileczkę, niech sobie to zapracuje. Teraz ja sobie przygotuję szmatkę. O. Zobaczcie.
Jest efekt nie do opisania. Dobra. Także ja sobie wyszczotkuję całą tą deskę, a wy widzicie kolejne etapy. Właśnie za chwileczkę przystąpię do prania naszej tylnej kanapy plus przednich foteli. I teraz takie jedno zdanie dosłownie. Jak możecie zauważyć, zobaczcie sobie na boczek. Boczek jest w zupełnie innym kolorze. Nasza kanapa dokładnie tutaj w tym miejscu widać też jest w innym kolorze. I tutaj nasze kawałki, takie powiedzmy fragmenty też są w innym kolorze. Co ciekawe, te wszystkie szare, te wszystkie takie podchodzące już pod granatowy kolor, również jak boczek jest, to jest oryginalny kolor. Natomiast cały tutaj ten środek jest to materiał już przetarty, z którym nic nie możemy zrobić. Tego wyprać się niestety nie da. Natomiast wyprać możemy to jedynie z brudu takiego. A to, żeby nam kolor odzyskało, jak właściciel w pierwotnej wersji myślał, to tego się nie da zrobić. Zobaczcie jeszcze przednie fotele. O, widzicie? Wszystkie te jasne plamy na fotelach to są już miejsca przetarte. Z tym już nie zrobimy nic. Również tutaj fotel kierowcy. Ciemne miejsca to jest oryginalny kolor. Tak powinno wyglądać nasze wnętrze. Więc ja za chwileczkę przechodzę do prania, a wy zobaczycie, może tutaj jakieś przebitki jeszcze wrzucę. Czeka na odbiór właściciela. Tak jak możecie zauważyć, ma w głębie swoją szklistość, odzyskał swój dawny blask. Lakier, zobaczcie teraz. Nic więcej się tutaj nie dało z tym już zrobić, z racji tego, że on był bardzo mocno porysowany. No ale mniej więcej tak to się prezentuje. Wszystkie grube rysy jednak jeszcze zostały, ale tak jak wspominałem, miało być to tylko proste odświeżenie lakieru i to udało się zrobić.
Na resztę może kiedyś przyjdzie czas. Tak wygląda nasz polonezik na tą chwilę. Prezentuje się naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Ważniejsze jest przygotowany i zabezpieczony, żeby zmierzył się z warunkami, które niedługo nadejdą. Także zima mu nie straszna. Jeszcze parę słów, wejdziemy, zobaczymy wnętrze tego samochodu. Tutaj przód, widzicie, widzicie tutaj fotele są wyprane, tak jak wspominałem przed pracą, przed praniem wszystkie ciemne miejsca. Jest to, przepraszam, kolor oryginalny, jasne miejsca są to już przetarcia. Możecie zauważyć różnicę między fotelem a boczkiem. No i tak samo tutaj naszą deskę rozdzielczą. To wszystko jest tutaj fajnie wyczyszczone i fajnie zabezpieczone. Także ja jestem bardzo zadowolony z tego efektu. Jeszcze tylna kanapa. Zobaczcie tylną kanapę. Również to wszystko wygląda bardzo ładnie i czysto. No i co? Jeszcze tutaj spojrzenie z tej perspektywy na naszą deskę tutaj. Również to pięknie wyszło.